Cześć, witam Was w moim kawałku ogrodu. Dzisiaj z małymi ogrodniczkami, Adusią i Alunią, będziemy przycinać budleje. Czas najwyższy, wiosna już jest, przyszła już od tygodnia. Nie?
Tak.
Ciepełko się zrobiło, dzisiaj jest 16 stopni. Nie zapowiadają mrozu, więc zaczynamy ciąć budleje, tak żeby nam ładnie zakwitła. Więc zapraszam. Więc tak, mamy budleje, jak widzicie, krzaki są ładne. Krzaki kilkuletnie. Nie obcinamy budlei gdzieś wysoko. Budleje należy jak obciąć? Aduszko?
Nisko.
Nisko. Dlaczego? Żeby puściła nowe, ładne pędy, nie?
Tak.
Jak zostawimy, to owszem, ona pójdzie do góry, urośnie. Ale już te kwiaty, te kwiatostany będą takie małe. No to na przykład mam w porównaniu, bo w tamtym roku tu zostawiłem kilka pędów takich długich i miała drobne kwiaty. A tą obciąłem do zera praktycznie i miało dużo kwiatów ładnych. Nawet zawsze zostawiłem po zimie, na zimę raczej, żeby tak troszeczkę wyglądało. Ale generalnie się powinno usuwać, tak?
Mhm.
A Dusia będzie też usuwać ze mną?
Mhm.
Czy będziesz odbierać ode mnie? To może tam sobie, tego sobie usuwaj.
Usuwam.
Z tego. Tak? No. Czy chcesz tym sekatorem?
Tak.
Tym? Ale tym chyba nie dasz rady. Zobaczymy.
A ja chcę małym sekatorkiem.
Ciężko. No, widzisz, twarde. Tym dużym trzeba.
Ja też chcę sekatorkiem.
Też chcesz? No co to się nalało? Tutaj. Same. Ale masz, trzymaj.
Małpa rękę.
A powiedz mi, świat budlei, z czego słynie? Że dużo czego jest. O, co tam się? Sypie się. <laughs> No, super.
Do nieba.
Z czego słynie? Czego dużo przyciąga?
Motyli i pszczół.
Motyli i pszczół. No, bardzo dużo. No dobra, no to tniemy, trzymaj.
Nie aż tak, nie możecie aż tak uciąć.
No, ja ci będę pokazywał gdzie.
Ej!
Tak, mniej więcej 10 cm od ziemi.
To jest
O, tutaj go utnij.
bukiet. A ja chcę zrobić gigantyczny bukiet. O, jaki mam bukiet fajny.
No śmiało. Pomóc trochę? O, dobra, jest. Następny ten.
Bukietów.
Ale się sypie. No dobra, najpierw utniemy, później będziemy wyciągać, no. Bo się sypie.
Ole mam bukiet. Nie.
No tutaj tnij go, tu.
Mi się podoba, bo to jest za dużo na mój bukiet.
Bukiet robisz? <laughs> Ogrodniczka ala. Flores, flor. Jak to jest? Jak się układają kwiatki?
A tych tego nie mogę wziąć, bo jest za dużo.
A, no to jednak trochę siły trzeba, nie? Chyba ci pomogę jednak.
Uuu, kolejne bukiety.
<laughs> Trzymaj. Może ten mniejszy.
Coś tak.
O, coś tam upadło.
Nie aż tak.
No.
Nie to. A tylko sobie bukiety.
Może ci trochę pomogę, nie? Tego teraz. Dawaj.
Lubię tylko.
Mhm.
Ale ja sobie zabiorę wszystko. Wszystko sobie zabiorę.
No, dawaj, dawaj.
Całe.
Przy obiad jadłaś. No.
Kwiatuszku.
No coś tam, a złapałaś dwa te. Poczekaj, czekaj. O, teraz.
O, o.
O, widzisz? O.
O.
I teraz tak zostawimy.
Chyba będę miał taki głupi.
Ładnie, później wezmę to. Żeby nie sypało się.
O, cały bukiet.
<laughs>
Bo
Kwiaty we włosach.
O, kwiaty we włosach zrobią.
Czy można wykorzystać tę sytuację, że akurat mamy blisko i wtedy wszystkie powycinać te z środka takie drobne, bo są niepotrzebne.
Jest bukiet.
Ona już tutaj, zobaczcie, już ma, nie wiem czy to widać akurat. Później pokażemy może bliżej. O, tutaj się krzyżują, jedna na drugą nachodzi.
O, są moje gałęzie.
Weźmiemy, zrobimy ją nisko, utniemy. O, niech będzie. Zobaczcie, że z tych pędów puści naprawdę wysokie inne pędy, nowe, młode, bardziej ukwiecone. No chodź, Aleczko, bo zasłaniasz, kochanie. I co, tniemy tutaj, nie?
Ja bym sobie bukiet zrobić. Bukiet sobie zrobię.
Co to za bukiet piękny?
A nie wiem, czy jest nie za duży.
No, Adusia, i tutaj tniesz ze mną? No dawaj, teraz wszystko cięcie.
Matko, co za bukiet.
Tym dużym, ja to będę ci pomagał.
Ale za duży.
Od razu trawkę można później powyrywać.
O matko, bosko, o matko, ile to waży?
Odsłoń trochę, niech będzie widać.
Chyba 30 metrów. Ile to waży?
Wysokie.
No wysokie, wysokie.
O.
Trochę nie ma.
Widzisz? Teraz takie są. Małe sobie tak weźmiemy.
Wow. Fajnie.
Tą trawę całą tutaj trzeba,
Tak to będą.
no pociąć nie, ale usunąć.
Jak teraz motyle do mnie przylecą.
Zabiera nam
Aż taka będę wielka.
potrzebne wodę,
A taka. A ja byśmy tu postawili.
składniki odżywcze. Uważaj, bo nie w koca.
Ile to waży?
Ale się
Chyba 30 to waży.
pięła tam. Wrosła się nieziemsko.
Ale myślałam, że
Nie? O.
jak jest wiatr, to jeszcze silniej.
Oho, chyba nam tak łatwo nie pójdzie.
La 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 la. A to zobacz. A nie uda się to. Pomóż mi. To twój bukiet, jak wziąć? A, to masz mi dać ten bukiet. To jest bukiet.
O, może Adusia.
Pan grzyba to jest.
Adeczko. Może weźmiesz telefon.
Ej! Tata!
Będziemy trochę z bliska, pokażemy dokładnie, co gdzie wycinać.
No?
Tak? No dobra, no rzucaj się.
Ale.
Proszę.
Właśnie idę na wesele.
Tutaj przybliż troszkę, tylko nie tak bardzo, bardzo blisko, tak?
Dla olbrzyma.
No.
O,
Te wszystkie drobne należy usunąć.
zrobiłam kociczkę, zrobiłam dla twój
Zobaczcie, o tutaj się krzyżuje. Jedna na drugą wchodzi. Tu zostawiamy tylko jedną.
ciebie bukiet. Kociczka to dla ciebie bukiet.
O, i po sekatorze. Nowy sekatorek. <laughs> Słabej jakości był. No dobra.
Dla olbrzyma.
Cóż. To co nowe nie znaczy lepsze.
Dla baby.
Nie? Prawda?
Mhm.
No niestety tak trochę musiałem skaleczyć. No ale cóż. Nowe nie znaczy lepsze. Musiał zapolować na nowy sekator.
I palemka dla Barbie. A to palemka dla Barbie.
Albo wykorzystam ten stary. Nie? Tyle lat mam.
Gdzie jest moja palemka?
Zapragnąłem nowego, a ten nowy się okazał
A to palemka dla Barbie.
lichy po prostu.
A to palemka dla Barbie.
No już się wyskrzywił. No, nie nadaje się. No dobra. O, wszystkie te drobne takie można powycinać. Trawę należałoby usunąć, ale wyrwać ją teraz no, nie jest tak łatwo.
Ale drzewo.
No dobra, to chyba zrobię później.
Olbrzym drzewa.
Zapraszam do następnej. Idziemy następną.
O, ja wczoraj posadziłam drzewka. Drzewo.
Nie bawimy się, tniemy wszystko jak idzie. Gwarantuję, że wszystko pięknie odrośnie. No takie piękne pędy, że nie będzie wiadomo, co z nimi robić. Im więcej ich wytniemy, tym ładniejsze pędy. Tylko pamiętajmy, że tniemy wczesną wiosną. Najlepiej początek kwietnia. Chyba że mamy pewność, że w marcu, już koniec marca, że nie będzie już przymrozków, to możemy, tak jak teraz jest właśnie jeszcze został jeden tydzień marca, możemy już wziąć i przyciąć, ale nie wcześniej. Na jesień zostawiamy długie pędy, dopiero na wiosnę tniemy do zera prawie. O, tak 10 cm. No i teraz te wszystkie drobne, miał mały sekatorek, który mi się złamał. Będę wyciąć, muszę się z tym sobie radzić.
O matko, ile to waży?
Ciężkie. Tutaj mamy taki krzyżujący się. Wszystkie te, co rosną jakoś tak płasko, trzeba wyciąć. One są niepotrzebne. Tutaj.
No i dobra.
Jedziemy na
I co, tą też obetniemy? To tak gęsto tutaj bardzo. O! Ta niech sobie rośnie. No dobra, tu mamy obcięte.
Kocica! Rosłaś!
A jeszcze tam mamy budleje. W tamtym roku wsadzałem.
Go!
Zostawiłem. A takie młode budleje można by zostawić całkowicie.
Oj! Dobra, trzymaj.
No jeszcze na cały jeden rok, żeby rosła. Ale pobudzimy ją bardziej do wzrostu. Przytniemy ją. Puści ładniejsze, grubsze pędy.
Kocica się nie chce oderwać. A ta kocica nie chce się ode mnie oderwać.
Pokażemy, jak już odrosną, to pokażemy film, jak odrosły, bo jak ciąć, to już był film, nie?
Oderwij się. Moja kocica jest jak zecu.
Mhm.
No co? A może pokażemy jeszcze, Adusiu, te sadzonki, cośmy robili, co?
Tak.
Już sadzone są do ziemi, jak ładnie bugnęły.
O, ale jesteś ciężka.
No to chodźmy. Tu mamy sadzonki własne, tak?
Mhm.
No, żeśmy, no to też trzeba by ją przyciąć ładnie. Tutaj jest od strony osłonięta od wiatru, więc troszeczkę ładniej. Zielone już się zrobiło.
Nie miał. Nie miał. Nie.
I zostawiamy. Tu jest taki, o, taki jeden.
Kocica, przestań ruszyć.
On powinien puścić ze stron. Tu jest następna.
Dobra.
W tamtym roku była sadzona. Sami żeśmy ukorzenili. Był film o ukorzenianiu. Zgadza się, Ada?
Tak.
No właśnie. Jeszcze kilka mamy sadzonek, tak? Gotowych.
Tak.
No dobrze.
Nie chcę Alunię zostawić w spokoju.
No to nasze piękne budleje obcięte. Czekają na wzrost, pobudzone. Można im teraz już sypnąć o kicia.
No nie, to mój kot.
Można im troszeczkę już sypnąć nawozu zwykłego, mineralnego.
Dobra, wezmę cię na spacer.
Więc dobrze, dziękujemy za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie rączkę w górę, tak? I cześć!